Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz. Trzeba żyć w zachwycie, marzyć, kochać i śnić. Trzeba czas oszukać, żeby naprawdę żyć. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która prześcignąć chce czas. Ale jest ucha nad stadion, słucham, jak gra muzyka we mnie, w muzyce ja, nim wielka cisza pochłonie mnie. Pragnę wyśpiewać, wyśpiewać, że trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać pędzący czas, pięknie żyć. W zachwycie życie zdarza się raz. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jest. Życie jest drogą, życie jest snem, a co będzie potem, nie wiem i wiem. O nic nie pytaj, dowiesz się, gdy skończy się droga, życie i sny. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która prześcignąć chce czas. Ale jestem.
To stacja C, to stacja C. Pociąg osobowy z gimnazjum nr 3 do szkół ponadgimnazjalnych odjeżdża z peronu trzeciego. Proszę wsiadać, drzwi zamykać.
Codziennie rano tu siadałam przez szereg długich, długich dni. Często po lekcjach zostawałam, by wyryć imię drogie mi.
I choć zmieniały się imiona i kleks za kleksem brudził blat, byłaś mi tarczą i ochroną, ma przyjaciółko szkolnych lat.
Ławko szkolna, ławko stara, niewygodna i niemodna, moje troski i zmartwienia dziś ci mówią do widzenia.
I kiedy spojrzę dziś za siebie, w tamte cudowne lata trzy, widzę tam siebie, no i ciebie. Znów schronienie dajesz mi.
Ktoś znów mnie ciągnie za warkocze, ktoś mi podrzuca krótki list i nie chcę myśleć wcale o tym, że mi bez ciebie przyjdzie żyć.
Ławko szkolna, ławko stara, niewygodna i niemodna, moje troski i zmartwienia dziś ci mówią do widzenia.
Zaraz wyjaśnimy, dlaczego, mimo że jesteśmy klasą sportową, nie startowaliśmy w ostatniej olimpiadzie.
Nie wyjechali z kraju na żadne zawody chłopcy, którzy często używają wody.
Nie mogli wyjechać członkowie tej paczki, co zamiast pałeczek podają ściągaczki.
Na próżno trenują codziennie od nowa dwie dzielne mistrzynie, szermierką na słowa. Wciąż walczą językiem, nie szablą, nie szpadą, więc w kraju zostają i nigdzie nie jadą.
Mistrz pięciu kulą też ominął lot, bowiem umie trafić tylko kulą w płot. Nie pojechał strzelec, bo ma złe wyniki. Przy tablicy strzela same byki.
Za oknami czerwcowy dzień i doniesień pełne gazety. Ale dla nas i dla was też czas pożegnań nadszedł niestety. Jeszcze tylko ostatni raz w szkolnej ławce trzeba posiedzieć.